Czytelników korzystających ze zbiorów Powiatowej Biblioteki Publicznej w Sieradzu czekają zmiany. Już wkrótce rozpoczną się przygotowania do długo oczekiwanego remontu.
Przyznam, że bardzo się tego obawiam, bo nie będzie to <laughs> łatwe z pewnością, ale 19 maja w sobotę po raz ostatni będzie biblioteka w tym sezonie czynna tutaj u nas. I już 19 po południu mamy zamiar zabrać się <laughs> zapakowanie w dziesiątki, setki kartonów naszych książek. No i przez następne 2 tygodnie będziemy się przeprowadzać. 4 czerwca, jak mówiłam, otworzymy bibliotekę na emigracji.
Zapakować trzeba kilkanaście tysięcy książek, a potem rozpakować je w nowym miejscu. Biblioteka nie wyemigruje jednak daleko, więc utrudnienia nie będą dla czytelników aż tak dokuczliwe.
No, troszkę utrudnień związanych z remontem planowanym w bibliotece i przeprowadzką działów merytorycznych do budynku starostwa. Pomysł stąd pochodzi, że nie możemy sobie pozwolić na to, żeby zamknąć bibliotekę aż na 3 miesiące, bo tyle potrwa pierwszy etap remontu biblioteki. To głównie prace budowlane, także bardzo hałaśliwe, uciążliwe dla czytelników. W związku z tym zarząd powiatu zezwolił nam wyjątkowo na to, żebyśmy przeczekali na emigracji te 3 miesiące właśnie w budynku C i w sali C starostwa.
Remont budynku przy ulicy Żwirki i Wigury rozpocznie się 1 czerwca. Potrwa 3 miesiące. Pierwszy etap to zabudowa podcieni. Dzięki temu powiększona zostanie wypożyczalnia dla dorosłych.
Będzie w ramach tej części także zmodernizowany magazyn książek, bo jak widać jest tutaj bardzo ciasno, nie spełniamy wymogów przeciwpożarowych i z tego względu planujemy w części magazynu książek wprowadzić tak zwane magazynowanie zwarte, czyli system regałów przesuwnych.
Remont i przymusowa emigracja nie oznaczają, że podczas wakacji nie będzie dostępu do książek. Powiatowa Biblioteka Publiczna w sali C Starostwa Powiatowego w Sieradzu będzie pracowała w tych samych godzinach, co w starej siedzibie. Nie zabraknie też ciekawych spotkań. Już 4 czerwca ponownie będzie można porozmawiać z podróżnikiem, pisarzem i dziennikarzem Jarosławem Kretem.